Witamy serdecznie wszystkich hodowców. Hodowczynię mam dzisiaj Kasię przy sobie. Kasia przyjechała sobie odebrać gołąbki. Gołąbki idą do oddziału
zero trzysta osiemdziesiąt jeden Gorlice.
Gorlice, tak? Do Gorlic. Idą do... A, to będziesz leciała z moim kolegą, z Grzesiem, tak?
Oczywiście.
A to Grzesiu też, Grzesiu też dostał gołąbki, też mi przywiózł.
<laughs>
Nasz przyjaciel z Bobowej, Grzegorz. Grzegorz jutro też do mnie przyjeżdża, odebrać sobie jeszcze jednego gołąbka. Gołąbek, który był na poprzednim filmie, jeden idzie do Kasi do Gorlic, drugi idzie do, do Proszowic, do kolegi, którego też sobie może odebrać w dniu dzisiejszym, jutrzejszym, kiedy tam mu będzie pasowało. Jak oglądniesz ten film dzisiaj, kolego, no to zapraszam Cię po odbiór gołąbka jutro drugiego, bo jest dla Ciebie. To jest gołąbek y, bardzo fajny, na którym filmie już tłumaczyłem. Kasia sobie wybrała tego, bo taki się jej podobał. Drugi został do tego. Włóż go, Kasiu, tutaj. Tutaj jest prezent dla synka. Pokaż prezent dla synka. O, tu jest taki prezencik dla, dla, dla synka po moich y, fajnych gołąbkach z rozpłodu z muszynki, które są teraz też tutaj u mnie. Więc to jest dla, jak chłopak ma na imię?
Igora.
Dla Igora. Igor nas kameruje, to będzie dla Igora. Proszę. A tutaj dostajesz gołębia ode mnie, który Ci się najbardziej podoba, to jest gołąbek Szali. Gołąbek Szali to jest z rodziny od Artura Pawelca, gołąbek z czternastego roku, ojciec. Po, po rodzicach Szaliego, rodzice wychowały gołąbka. Gołąbek jest z Pieta Merwe i oryginalnego Ajerkampa, też od Artura Pawelca. Serdecznie pozdrawiamy, a to jest dla Ciebie ze szczerego serca.
Dziękuję. Dzięki.
Jest fajny. Więc serdecznie wszystkich pozdrawiamy.
Super.
Gołąbki młode możesz pokamerować, są na polku fajnie, latają sobie.
Bo kameru Igorek tam.
No.
Tu jestem.
Tak, już u mnie się pchają na pol. O, tutaj masz braciszka. Tego, co sobie wzięłaś teraz, to jest właśnie z tej samej rodziny.
No.
Bo ja zabierałem jajeczka.
No.
To jest jeszcze i tamte dwa, które widziałaś, też są z tego.
No.
Dziękujemy, Igor, bardzo za kamerowanie.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.